Witajcie w kolejnym odcinku, w którym próbuję albo podejmuję próbę, o może tak, podejmuję próbę przejścia jak najdalej Endless Mode. W dzisiejszym odcinku troszkę inne jednostki, bo mam Tytan Clockmana, to jest pierwsza jednostka, którą tutaj mm, będę używał jako inną jednostkę i do tego mam Green Laser Cameraman. Także ta jednostka na początku będzie ładnie mnie broniła, nawet ją tutaj już postawię, zanim pójdę dalej z Mikołajami. Jeden Mikołaj już stoi. E, teraz polecimy w następnych Mikołajów e, i mam nadzieję, że ten jeden laser wystarczy, żeby to wybronić. Zobaczymy. Polecę w Mikołajów oczywiście jak najszybciej. Oczywiście też wziąłem tutaj kolejną farmę, żeby więcej kasy wpadało. E, więc myślę, że się uda. Do tego wziąłem Speaker Repair Drona, więc no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Na razie może troszkę upgrade'uję laser cameramana, żeby miał leciutko większy zasięg, <laughs> nie damage, tylko zasięg. No i zobaczymy, jak tym, z tym Clockmanem pójdzie, jak ten Tytan sobie poradzi, e, czy sobie poradzi lepiej, czy gorzej, to znaczy się, czy ja sobie poradzę lepiej, czy gorzej niż, niż w poprzednim e, odcinku, także to się wszystko okaże. Postaram się to ładnie stawiać. No w poprzednim odcinku miałem szefa, teraz mam pożyczony laser, Green Laser Cameraman od Werci i Clockmana od Flexana, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ehm, zobaczymy, zobaczymy. Także lecimy powolutku do przodu. E, tutaj na razie em, Green Laser Cameraman sobie daje radę i on na początku będzie bardzo ładnie dawał radę. Kto nie wie, Green Laser Cameraman to jest ekskluzyw, do, chyba dobrze mówię, nie? Chyba się nie pomyliłem. To jest ekskluzyw i jego super umiejętnością jest to, że on spowalnia jednostki. Zobaczcie, jak tutaj, a, te za szybko padają, więc tutaj nie będzie widać, ale z czasem będzie można zauważyć, że on spowalnia jednostki, więc to się bardzo przyda. Zasięg też będzie miał ładny, bo tutaj będzie sięgał i tutaj chyba, jak dobrze kojarzę, jeżeli dobrze go postawiłem, to będzie miał właśnie taki zasięg, więc to się przyda, drony się przydadzą, będą stuny ściągały, no i Clockman ma bardzo fajną umiejętność, zatrzymuje tutaj wszystko, dosłownie wszystko tutaj się zatrzymuje, nic nie jest w stanie się ruszyć, więc takie umiejętności dzisiaj mamy. Oczywiście farmy, wiadomo, farmy farmią, nie? Także tutaj o umiejętnościach farm chyba nie muszę za dużo mówić. O, zobaczcie, teraz widać, jak się zatrzymują. Widzieliście, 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 bo ja widziałem, także mam nadzieję, że wy też. W zasadzie to będzie jeszcze widać nie raz. E, może jeden raz go upgrade'uję, co? Bo on ma troszkę, o właśnie, coraz więcej potrzebuje. Zobaczcie, jak te pierwsze jednostki zwalniają, o właśnie. I dlatego on jest ładny, bardzo, ale to bardzo ładny. Dobra, Wave jedenaście, myślę, że tutaj spokojnie będziemy ogarniali. O właśnie, już ma ładny zasięg, więc już tutaj bije, a ja się biorę za Santa oczywiście. Mógłbym postawić już te farmy, ale myślę, że będzie na razie ok.
<laughs> Będzie na razie ok, fajnie kaska wpada, więc nie powinno być zbytnio problemu i potrzeby, ale chwila, tutaj mogłem, tutaj była potrzeba chyba, żebym <laughs> wydał kasę, nie? Taka potrzeba chyba była. E, dobra, spróbujmy jeszcze może tutaj postawić. Nie wiem, czy tutaj będę stawiał potem jednostki, czy nie, czy co tutaj będę stawiał. Także dobra, na razie fajnie jest. Tutaj nie będę upgrade'ował, bo to jest za mało chyba. Lepiej tutaj upgrade'ować. No i zaraz mamy maksa, zaraz mamy maksa. Tutaj jak to wygląda? tysiąc pięćset to jeszcze nie będzie max, ale może go upgrade'uję, co? Chyba go upgrade'uję, tak jest. Tak jest, to będzie jednostka, która teraz dostanie upgrade'a, chociaż tutaj sobie całkiem spoczko radzi. Jak teraz? Teraz to powinien spokojnie wybić. Tak jest, dobra, więc ja się zabieram, gdzie się zabieram? Tutaj, za tego Santa może, bo te, aj, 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 troszkę za mało kasy, a szkoda, żeby tego nie wydać. Dobra, bo siedemset pięćdziesiąt mam, dwieście pięćdziesiąt na pewno przed skipem nie dostanę właśnie, więc wolałem upgrade'ować tego za dwa tysiące niż czekać tutaj na trzy i stracić te, no nie wiem, pięćset? pięćset chyba. Także tutaj mamy już dalej, jak to tutaj wygląda. Wybija, pięknie wybija. Także piętnasty wave idzie całkiem ładnie, mogę powiedzieć, bez problemu. Mhm, tak jest, no zobaczcie, że one tutaj nie mogą się przedostać, tak je zatrzymuję. Tutaj teraz jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i zaraz zrobimy kolejnego upgrade'a tego Green Lasera. O właśnie, pięknie tutaj. Teraz może tutaj upgrade'ujemy te farmy. Tutaj postawiłem te farmy bliżej drogi, bo one jednak będą stuny ściągały, więc e, bardzo dobry pomysł chyba. <laughs> Bardzo dobry, zobaczmy, zob- o, pięknie to było. Oj, mm, tutaj by się przydał upgrade chyba. Chyba by się przydał upgrade, tak jest. Czekamy na skipa, czekamy na skipa i upgrade'ujemy jeszcze Green Lasera, żeby to wybronił, żeby to wybronił. To już jest max level i powinien dać radę, co? Stuna nie dostaniesz, no właśnie, nie dostaniesz, tutaj już szybko pójdzie ładnie, bo już ma tyle damage'u, że bez problemu ogarnia. Także ja się zabieram jeszcze dokończyć te farmy, mam nadzieję, że to wytrzyma. Mam nadzieję, że to wytrzyma i kloka dopiero będę stawiał za chwil parę. Um, albo już. Albo już. Dobra, tutaj mamy te farmy praktycznie wszystkie wymaksowane. Te jeszcze muszę wymaksować po sześć tysiaków, więc myślę, że może pierwszy klok stanie gdzieś tutaj, jeżeli go zmieszczę. O, tutaj, tutaj pojawił się, jest. Dobra, tutaj chyba będzie dobre miejsce. On, hmm, albo tutaj. Zobaczmy, zobaczmy jak przejdziemy do bossa, jak te bossy, mini bossy będą padały. Chociaż nie, tutaj klok się przyda.
Tutaj jest na razie ok. Dobra, clock się przydaje. Tutaj bardzo się przyda ten clock, bo tutaj jednak jednostek bardzo, ale to bardzo dużo się pojawiło. Więc clock upgrade'ujemy, już jest czwarty level. Tutaj wybijamy, wybijamy, wybijamy. Tak, o, ładnie. Dobra, teraz jest damage dosyć spoczko. Jedziemy cały czas na autoskipie, więc myślę, że wcale nie jest tak źle. Jeszcze tylko tych Mikołajów. Muszę ich upgrade'ować, wymaksować ich. O, boom. Jest pierwszy wymaksowany. Zaraz się zabieramy tutaj. Może autoskip wyłączę? A w sumie troszkę, jak to mówił Mati na live ostatnio, bez ryzyka to, to nie jest gra. Nie ma zabawy bez ryzyka, także e, ryzykujemy. Nie wyłączę autoskipa. Jak tutaj sobie z mutantem poradzimy? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tutaj upgrade. Będzie troszkę więcej siły. No pięknie, pięknie to idzie. E, dobra, teraz musimy nazbierać tutaj na kolejne Mikołaje. E, wszystko jest stunowane bardzo ładnie, także tutaj się jednostki zatrzymują troszkę, żeby te stuny zrobić. To bardzo dobra wiadomość. Tutaj te stuny jednak idą, a idą. Dobra, tutaj zszedł. Jeszcze sześć tysiaków. E, jak nam tutaj idzie? No, bardzo ładnie. Oj, pięknie to idzie. Zobaczcie. Pięknie. Pie o, super. Dobra, Klok, jak ty tu masz zasięg? A, tutaj ładnie. Nie no, tutaj to miejsce jest, no, bardzo fajne dla tego kloka. Dla tego kloka to jest bardzo ładne. Kloka jako, że zegara, nie, że taki klok, taki masywny. <laughs> Także dla tego zegara jest bardzo dobre miejsce. I myślę, że hmm, zasięg, jaki on ma zasięg? sześćdziesiąt chyba będzie miał, albo i więcej, teraz nie wiem, ale zastanawiam się, gdzie stawiać e, tutaj e, tego Repair Drona, wiecie? Zastanawiam się, gdzie go ostatnio stawiałem, chyba gdzieś tutaj, nie? Wtedy miał dobry zasięg. Wtedy miał bardzo dobry zasięg, więc chyba też go tutaj gdzieś postawię, wtedy nie będzie zahaczał tutaj o, o wszystkie farmy i będzie bardzo dobrze. Dobra, klok, klok, szybko, szybko. Jeszcze dwa tysiaki, weź to wybijaj, chłopie, weź to wybijaj. On ma super umiejętność, nie wiem na początku, czy dopowiedziałem to, czy tego nie dopowiedziałem, ale on ma tą super umiejętność, że zatrzymuje czas i wszystkie jednostki stoją w miejscu, żadna się nie rusza. O, o, coś tam leci. Coś tam leci, ale wybite. Dobra, zobaczcie, że tutaj naprawdę bardzo ładnie ten laser ogarnia. Ja zastanawiam się, czy zatrzymać tutaj coś, czy nie, ale chyba nie, wybraniamy to. Dobra, czyli dalej jedziemy na autoskipie. Tutaj w sumie mamy już e, max level, więc ja bym musiał postawić kolejną jednostkę. Może gdzieś tutaj, może gdzieś tutaj. Ona będzie już tutaj z przodu biła, trochę stunów będzie pewnie łapała, ale dzięki temu też będzie zatrzymywała inne jednostki. Tutaj nie jest to aż tak wielkim problemem, przynajmniej Na razie, więc nie będę inwestował w drona. On tutaj też się broni, jak widzicie. Zobaczcie, ma animację obrony, znaczy teraz już nie będzie widać, ale spoczko, spoczko, nic nie szkodzi. Lecimy dalej, lecimy dalej, to spokojnie wybijemy. No i w zasadzie tutaj już będzie max level zaraz, chwila, zaraz będzie max level. Tutaj time stop jeszcze nie użyłem, ale ostatnio się dowiedziałem, że ja to <laughs> ja używam ten time stop, ja to włączę, jak tylko będzie troszkę więcej niebezpieczeństwa, <laughs> jak będzie większe zagrożenie, o może wtedy. I to jest chyba na pięć minut, chyba time jest pięć minut, trzeba czekać, aż znowu będzie można włączyć, więc no rzadko, bardzo rzadko. Ja miałem nadzieję, że to jest tak, że stawiam jednego i każdy ma tą umiejętność na sobie, więc co chwilę będzie można time stop robić, ale nie, nie, to tak nie działa, niestety. <laughs> Ale tutaj zobaczcie, time stop dostał, dostał time stopa. <laughs> Dobra, więc może skoro time stopa dostaję, to ja może teraz tego drona postawię gdzieś tutaj, chociaż chwila, na czwóreczkę najpierw i postaram się tutaj kolejnego kloka postawić. Um, kolejny klok niech stanie tutaj. Dobra, i teraz postawię drona. Niech on już sobie tam stoi. Dron, dron, szybko stawiaj tutaj. Będzie zasięg? Mam nadzieję, że będzie. Jest zasięg, super, idealnie jest zasięg, powiem szczerze. Także tutaj kolejny klok będzie stał. Ten? O, jak ty masz zasięg? Wow, ładnie tutaj wszystko ogarnia, widzieliście to? Dobra, jest super, jest super. Lecimy z następnym klokiem na maksa. I zobaczmy, jak to wyjdzie. Co my tutaj mamy? Bazow dwa razy, ale spokojnie wybijamy, spokojnie wybijamy. Teraz stuny też schodzą. Chwila, ja może... Hmm, ja może pierwszy raz użyję tego skilla, co? Czy jeszcze chwilę poczekać? Jeszcze chwilę, może jeszcze chwilę. I teraz, boom! Tak to właśnie wygląda ten skill. Teraz wybijamy tutaj, wybijamy. Coś tutaj chyba wybijamy, nie? Te U F O by się przydało wybić. O właśnie, o właśnie. I teraz U F O znowu znikło. To niedobrze, to niedobrze, to bardzo e, niedobrze. Także teraz, e, jak widzicie tutaj po lewej na dole, e, tutaj mamy czas i to było trzysta sekund, więc tak jak mówiłem, pięć minut, trzy, tak, pięć, pięć minut, sorry. pięć minut trzeba teraz czekać. Czy mi się to uda, szanowni państwo, bo teraz te jednostki przechodzą. Coś tutaj zepsułem i to tak dosyć ostro, dosyć ostro. Ten autoskip za dużo mi tutaj idzie i nie ogarniam tego damage'u, niestety, niestety nie ogarniam damage'u, więc trzeba tutaj zainwestować. E, slow, slow, slow. Szybko, chłopie, slow i to wszystko. Nie, trzy minutki, pięć minutek, nie, nie dam rady. Ludzie, nie dam rady, coś tutaj zepsułem, za szybko to chciałem ogarnąć, za szybko ogarnąć chciałem i autoskip mnie zniszczył. No niestety nie udało się, ale tak właśnie wygląda ta jednostka, tak ona działa. Te jednostki w sumie, bo Green Laser e, dzisiaj był i był dzisiaj Clockman, także ten Clockman właśnie taką ma umiejętność, może ja troszkę za szybko tutaj chciałem to ogarnąć, e, a Clockman nie jest aż tak silny, tak to się przynajmniej wydaje, tak? Bo nie ogarnął. Całkiem dobrze mi szło, tylko no jednak autoskip powinienem wyłączyć. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że mimo wszystko odcineczek się podobał. Zostawcie subika pod filmikiem, jeżeli chcecie więcej odcinków. No i jeżeli chcecie mnie wesprzeć, a ja się z wami już dzisiaj żegnam. Także dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!